Nie. Proszę. Nie. Panie doktorze, zwłaszcza o spitronice, ale może innym razem, bo zaraz mam zajęcia.
A, rozumiem, szkoda. No nic nie zatrzymuję pana. No i w każdym razie jeszcze raz gratuluję wybitnych badań. Zgłoszę pana na konferencję w CERN-ie i tam pana ozłocą.
Proszę tego nie robić.
Nie rozumiem, dlaczego?
Bo to tylko praca magisterska. Przepraszam, naprawdę muszę już iść.
Proszę otworzyć wagon.
Zizita Balea.
Tam nic nie ma. Otwórz.
I co, cwaniaczku? Miałeś szansę być super gościem. Wszystko spieprzyłeś! Też mi problem, można to załatwić w 5 minut, pod warunkiem, że się chce. Ale on nie chciał. Zabrał mi gotówkę i zablokował karty kredytowe.
Wkurzyłeś się.
A pani by się nie wkurzyła? Cholerny hipokryta, sam nawet matury nie miał, ledwo skończył liceum.
I dlatego chciałeś się zemścić i go otrułeś.
A skąd? Ja po prostu stałem i patrzyłem, jak oni wszyscy tam się bawią i świętują. I w końcu nie wytrzymałem i wrzuciłem im ten gaz.
Skąd go miałeś?
Kupiłem na bazarku. Dla jaj. O, Maruś! Wszedłem wczoraj na tego twojego bloga.
Jak?
Powiem ci, super foty, modowe, dla gejzerów czyste złoto.
Gejzerów?
No, cieplaków takich jak ty.
Co się gapisz, do roboty, już!
Tato, mogę prosić na chwilkę?
Jak chcesz kasę, to zapomnij.
Przysięgam, że to ostatni raz.
Ty się ogarnij, co jakąś robotę sobie znajdzie, bo coś. Ja już patrzeć na ciebie nie mogę. Spieprzaj stąd.
Nigdy nie wiesz, kiedy przestać, gnoju, co?
O co ci chodzi?
Musiałeś zakablować mojemu staremu?
Ale ja nie znam twojego starego.
Miałem lecieć nad morze, a przez ciebie będę zapieprzał na budowie.
Nie wiem, o czym mówisz.
Pokazałeś mojemu staremu filmik i memy. Stwierdził, że nauczy mnie pokory.